Siemanko, witam z nad pięknego leśnego ciurka. Dzisiaj próba złowienia pstrąga. Doczekaliśmy się dosyć intensywnych opadów deszczu, więc prawdopodobnie poziom wody w rzece się podniósł. Jest to idealny moment, żeby sprawdzić aktywność pstrągów. Więc ubrałem wodery, przygotowałem wędkę i idę sprawdzić, czy rzeka obdaruje mnie dzisiaj jakąś rybką. Dzisiaj wziąłem sobie pudełko z takimi mniejszymi przynętami i zacznę łowienie od takiego woblerka.
Tam jest fajna dziura, ale to drzewo tutaj komplikuje, komplikuje sytuację i nie ma jak podać przynęty. Jest. Ale pięknie to zrobiłem. O kurczę, fajny pstrążek tam siedział. Niestety podbierakiem nie można było. Palia to jest! Fajna palia. Ogólnie innych pstrągów niż potokowe nie powinno się wypuszczać z powrotem do rzeki. Ale jest tak mało ryb, że niech pływa cokolwiek. Uciekaj.
Jest, jo! Było branie. Znowu, ja pierdzielę. Za grubo. Dlaczego się nie wcinają? Przecież normalne dobre kotwiczki ostre. Dwa razy walił. Jest! Za trzecim razem. Nie jest duży. Nie jest za wielki. Ale śliczny. Czekaj. Nie wiadomo skąd ta ryba ma wyjść właśnie, bo nie ma wody. Spodziewałem się wyższego poziomu po tym deszczu, jest słabo. Wszystkie te takie dołki, w których powinna być ryba, są podkrywane. Jest! O! Ale wziął z bardzo daleka. Ale ładny pstrąg. O nie, wszedł w krzaczory. Wyszedł. Muszę go niestety tak. Uff. Bo nie ma innej opcji. Ale fajny pstrążek. O, szybko go odpinam. Pięknie ubarwiony pstrążek. Śliczne kropeczki ma pstrążek z małego leśnego ciurka.
O, płynie sobie tutaj jeszcze, widać go ładnie. Zmienimy sobie przynętę. Ogólnie ten woblerek bardzo mi się podoba. Jego praca, jak widać, jest łowny, ale mógłby być troszeczkę bardziej lotny. Jednak tutaj większość rzutów wykonuje się spod siebie, bo jest dużo nawisów gałęzi i mógłby być troszeczkę cięższy. A teraz nałożymy sobie coś takiego. Wygląda fajnie ta miejscówka. Może coś wyjdzie z niej. Ole walnął! Pięknie uderzył, kurde. O, fajny pstrążek. O, o yeah. Niezły pstrążek, trzydzieści siedem centymetrów. Pstrążek w pięknych barwach. Uciekaj, maluszku. Rzeczka zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Choć spodziewałem się trochę wyższej wody po ostatnim deszczu. Jednak ten poziom utrzymuje się cały czas na bardzo niskim poziomie i ciężko jest w takich warunkach podejść większą rybę. Ale kilka sztuk udało się złowić, w tym nawet jedna wymiarowa, więc wypad jak najbardziej udany. I na pewno jeszcze wrócę tutaj za jakiś czas, bo rzeczka naprawdę ma potencjał. Poczekam tylko na trochę bardziej intensywne opady deszczu. A dzisiaj już będzie wszystko. Jeżeli filmik się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a już niedługo zapraszam Was na kolejne filmiki. Pozdrawiam.